Wibracja dnia na piątek, 10 październik 2025 roku. Wibracje budujące to 1, 1 i 9. Wibracje pośrednie to 11 z dziewiątką i wibracja docelowa to 11 w księżycu malejącym. I dzisiaj, szanowni państwo, będzie mowa o tym, że jak się na czymś nie znasz, to się za to nie zabieraj. Bo zrobisz sobie krzywdę, bo zmarnujesz materiał i po tobie trzeba będzie poprawiać. Więc dzisiaj, powiedzmy, głos oddajmy specjalistom. Dzisiaj jak się na czymś nie znamy, to się nie wypowiadamy, nie zabieramy się za to, żeby krzywdy sobie nie zrobić. Ale też dzisiaj będzie taki czas, gdzie dobrze byłoby weryfikować czyjeś umiejętności, dobrze byłoby sprawdzać jakieś tam, powiedzmy, dokumenty. Dzisiaj dobrze byłoby uważniej pewne rzeczy czytać, sprawdzać, etc. Gdyż ponieważ jak jest słońce jedenastka, czyli jedynka, jedenastka, to tutaj uważność ma znaczenie, że co podpiszesz, co przytakniesz, to mieć będziesz. Dlatego też nawet jak zapraszasz do, powiedzmy, pracy, współpracy specjalistę, to upewnij się, czy aby na pewno dana osoba jest tym specjalistą dedykowanym do tegoż działania i za tego rodzaju mądrości i weryfikację trzymam kciuki. Dobrawróżba.pl, polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.